Holding my breath, unraveling emotions. I need some space to think this through. Call me all night long.
Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, tym razem Mid Year Freak Out Book Tag, czyli takie podsumowanie tego półrocza, takie bardziej książkowe. Mam tutaj kilka kategorii, do których musiałam dopasować książki. Pierwsza kategoria to ulubiona książka przeczytana do tej pory w 2019 roku. I jeżeli chodzi o taką książkę, która najbardziej mi spasowała klimatem, która najbardziej mi się spodobała właśnie przez ten klimat i jednocześnie ta książka wywołała na mnie największe wrażenie do tej pory, jest to Cyrk Nocy od Erin Morgenstern. I ja wiem, że ta książka jest białym krukiem oczywiście i wiem też, że ta książka nie jest do końca lubiana. To znaczy dużo ludzi mówi, że po prostu jest za duży zachwyt wokół niej. No ja jestem z tych, którym się ta książka bardzo podobała. Fakt faktem, może końcówka była dość rozczarowująca, bo w stosunku do tego, jak rozwijała się akcja całej książki, to może troszkę za wolno to poszło, coś w tym stylu. Tak czy inaczej, bardzo podobała mi się ta książka i ona zasługuje na tę kategorię. Kolejna kategoria to najlepszy sequel do tej pory. I ja tutaj tej książki nie mam, bo jest ona w moim domu rodzinnym, moja mama ją ma. To będzie Zakon Mimów Samanthy Shannon. I generalnie cała Samantha Shannon, którą w tym roku zdążyłam przeczytać, czy jakby w sumie tylko 4 książki, tak czy inaczej Zakon Mimów, dlatego że bardzo podoba mi się stylizacja świata Samanthy Shannon. Ja w ogóle nie spodziewałam się czegoś tak dobrego po niej, gdy zabierałam się początkowo. Fakt faktem, bardziej podobał mi się Czas Żniw. Chyba w ogóle najbardziej z tych wszystkich części podobał mi się po prostu Czas Żniw. Ale dalej uważam, że i Zakon Mimów, i Pieśń Jutra to są godne polecenia kontynuacje. Kolejna kategoria to tegoroczna nowość, której jeszcze nie przeczytałeś, ale bardzo byś chciał. I dla mnie to będzie Serotonina Michaela Houellebecqa. Jak mówię źle, to przepraszam. Przede wszystkim dlatego, że wdałam się w bardzo ciekawą konwersację z Anią z bestsellerek, gdy byłyśmy u Marty na urodzinach. I troszeczkę porozmawiałyśmy sobie na temat właśnie autora. Pod tym względem, że w tej książce, właściwie temu autorowi zarzuca się dużo takiego seksizmu, faszyzmu i innych szyzmów. I jako że Ania czytała inne książki Houellebecqa, to wysunęła taką dość ciekawą tezę, której ja tutaj Wam teraz w tym momencie nie będę mówiła, ale którą sama chciałabym zobaczyć, czy faktycznie ja też tak będę używała. Uważała, nie używała. Generalnie jest to książka, która opowiada o mężczyźnie, który choruje na depresję i wszystko dzieje się w teraźniejszym świecie, więc fajnie będzie po prostu zobaczyć to, jak ktoś <laughs> mądrzejszy ode mnie przedstawił świat. Dalej mamy najbardziej wyczekiwaną zapowiedź tego jakby drugiej połowy roku i dla mnie bez dwóch zdań będzie to The Priory of the Orange Tree, czyli Zakon Drzewa Pomarańcza od Samanthy Shannon. To jest książka, którą ja w tym momencie już mogę Wam powiedzieć, że będę dla Was recenzowała, z czego się bardzo cieszę.
Ale generalnie po prostu ja kocham Samanthę Shannon, to jaką ona jest cudowną bohaterką, cudowną pisarką, to jak ona kreuje bohaterów i sam fakt, że ta książka naprawdę zbiera dobre opinie za granicą, sprawia, że ja jeszcze bardziej chcę ją przeczytać. Jakby nawet pomijając nazwisko Samanthy Shannon, pomijając to, że to jest cegła, a jeżeli mnie znacie, to wiecie, że ja uwielbiam cegły. To naprawdę ta historia sama w sobie mnie interesuje. Jak pewnie wiecie, tam będą pokazane smoki. Jest to świat fantastyczny, wykreowany w całości przez Samanthę Shannon i jest to też jednotomówka, chociaż wiadomo, jak to z tymi jednotomówkami jest, bo często jest tak, że po jakimś czasie się do nich wraca, więc zobaczymy, jak to będzie w tym przypadku, ale to jak najbardziej jest książka, na którą najbardziej czekam na razie. Największe rozczarowanie i największym rozczarowaniem tego roku jest książka, którą wszyscy przeczytali w zeszłym roku, a ja przeczytałam dopiero w tym, czyli Dwór Szronu i Blasku Gwiazd. Od Sarah J. Maas. Generalnie cała Sarah J. Maas w tym roku była dla mnie dość dużym rozczarowaniem, dlatego że ja bardzo lubię dwory i naprawdę lubię dwory, muszę to przyznać. Fakt faktem są tam oczywiście sceny, które nie do końca mi się podobają, ale ja lubię dwory, podoba mi się to, jak to jest wszystko wykreowane. Natomiast jeżeli przychodzi na przykład do Szklanego Tronu, no to ja już po przeczytaniu wszystkich części wiem, że Szklany Tron nie jest dla mnie. Natomiast Dwór Szronu i Blasku Gwiazd, jak pewnie większość ludzi, przeczytałam tylko i wyłącznie dlatego, że na końcu mamy jakby część, która będzie w dalszej książce, dlatego że jak wiecie, dwory nie kończą się na tych 3 czy 4 tomach, będzie seria później. I ja kupiłam to tylko i wyłącznie dlatego, ta część mi się podoba, w sensie ta 30 stron, która tam jest, ale sama książka jest dość dużym rozczarowaniem, no bo tak jak dużo osób powiedziało, to się czyta jak fanfic. Kolejna kategoria to największe zaskoczenie i dla mnie największym zaskoczeniem jest książka Jeszcze będziemy szczęśliwi o Enrica Giuliano. Ja o tej książce mówiłam już chyba 3 razy. No, 3 razy jak nic. Generalnie jest to książka, z którą ja miałam współpracę, to znaczy wydawnictwo napisało do mnie, czy nie chciałabym jej dla Was zrecenzować. Ja jak najbardziej się zgodziłam, dlatego że po prostu to są moje klimaty. I nie sądziłam, że spotka mnie coś tak dobrego, coś tak cudownego i fajnego w wydźwięku. Dlatego, że ja do tego podeszłam z takim naprawdę wielkim luzem, że w szczególności, że wiecie, to napisał Włoch, a ja jednak, jak większość z nas, czytam książki Anglików czy też Amerykanów. Natomiast jak wiemy, z Włoch pochodzi na przykład Umberto Eco, więc z drugiej strony powinnam do tego podejść z jakimś większym, z mniejszym dystansem, dlatego że no, Włosi są dobrymi ludźmi, są też dobrymi pisarzami, są dobrymi kochankami, jak to się mówi. Tak czy inaczej, Jeszcze będziemy szczęśliwi to jest książka, która mnie naprawdę bardzo zaskoczyła, która sprawiła, że moje serce się uśmiechnęło, jak ją czytałam. Jedna z fajniejszych pozycji i książka, którą ja będę wszystkim polecała, dlatego że jest co. Kolejna kategoria to ulubiony nowo odkryty autor i ja tutaj mogłabym wstawić naprawdę dużo osób, bo mogłabym wstawić Samanthę Shannon, mogłabym wstawić Kogoś na pewno jeszcze bym mogła wstawić. Tak czy inaczej wstawiam tutaj Taylor Jenkins Reid. Tak czy inaczej autorkę Siedmiu mężów Evelyn Hugo. Jak wiecie, ja się zakochałam totalnie w tej książce, tak jak pół świata książkowego, pół, trzy czwartek świata książkowego, bo jest to naprawdę fajnie zrobiona historia, jest dobrze napisana i co więcej, ten język naprawdę jest dobry. Ja patrzyłam na oryginał na jakimś tam pirackiej stronie i naprawdę język jest super i w oryginale, i w tłumaczeniu. Naprawdę czwarta strona dobrze przetłumaczyła tę książkę. I sama historia też mi się bardzo podoba. Autorka, z tego co wiem, ma jeszcze jedną książkę, ale jeszcze się upewnię. Upewniłam się i tak, to też jest książka tej autorki, czyli Daisy and the Six. I to jest książka, która też na mnie czeka, którą ja też w pewnym momencie na pewno przeczytam. Chociaż chyba wolałabym poczekać, aż ją wydadzą po polsku. Ale to też nie jest jakiś wyznacznik. Sama historia Siedmiu mężów Evelyn Hugo jest bardzo, bardzo ładna, jest po prostu piękna, ale też sposób, w jaki to jest opisane, też jest świetny. Jeżeli chodzi o Daisy and the Six, to ja wiem, że to jest takie bardziej oral story, czyli to jest książka, która jest napisana w formie takiej mówionej, czyli jakby teraz po prostu ktoś zaczął pisać to, co ja do Was w tym momencie mówię. Więc jestem ciekawa, jestem bardzo po prostu ciekawa tej autorki, bo mam wrażenie, że naprawdę ma duży potencjał. Dalej mamy największe książkowe zauroczenie i jeżeli chodzi o zauroczenia, no to dla mnie to będzie Other Worlds for Home autorstwa Jasmine Vargi. No i ja o tej książce też już kilkakrotnie mówiłam na moim kanale. Jest to naprawdę urocza książka, jest to książka, która wywołuje takie większe uczucia niż samo takie o, niż po prostu ciepło na sercu, bo po prostu sprawia, że człowiek sobie zdaje sprawę, że czasami nie docenia swojego własnego domu, czasami nie docenia tego, co ma, a inni ludzie, którzy naprawdę mają się gorzej od nas, to widzą więcej w tym świecie. Czasami jesteśmy po prostu zaślepieni jakimś wyścigiem do rzeczy, które chcemy osiągnąć, a nie warto i tutaj to jest pokazane. Czasami też sobie wymyślamy i jakoś koloryzujemy rzeczywistość, bo nam się wydaje, że na przykład Ameryka jest lepsza, czy Anglia jest lepsza, a nie zawsze tak jest i dobrze jest się przekonać na swojej skórze, że czasami to, co mamy w głowie, jest tylko tym, co mamy w głowie, a nie naszą rzeczywistością. To jest książka, o której ja kilkakrotnie mówiłam, książka dla ludzi w wieku 8 do 12 lat, a ja, stara kobuła mająca 20 lat, się w niej zakochałam. Więc naprawdę polecam i młodszym, i starszym, i przede wszystkim osobom, które chciałyby rozpocząć swoją przygodę z językiem angielskim, bo ma naprawdę łatwy, prosty język, taki powiedzmy na poziomie gimnazjum. Dalej mamy ulubionego bohatera książkowego i dla mnie będzie to Wiktor z Vicious. Ja tutaj Vicious nie mam, dlatego że moja mama ma Vicious u nas w domu, więc pokażę Wam Vengeful, bo dlaczego nie? Tutaj Wiktor też mi się bardzo podoba jako postać. Chyba nawet w Vengeful, jak na razie, bo przeczytałam chyba 400 stron, 345. Jak na razie Wiktor podoba mi się bardziej niż w Vicious, jeżeli chodzi o Vengeful.
Generalnie Wiktor jest taką postacią, która wywołuje takie... Ona nie jest dobrą postacią. Jakby w samym fakcie jakby dobra czy zła. Jakby to nie jest dobra postać w tych takich krańcach, czy coś jest dobrą postacią, czy coś jest złym charakterem. O, może tak będzie lepiej. On jest jednak złym charakterem, on jest bad boyem, ale jest naprawdę świetnie wykreowany. Jest taką postacią, która mimo tego, że jest zła, mimo tego, że na pewno by zrobiła nam krzywdę, gdyby nas kiedyś tam spotkała, to i tak my byśmy chcieli ją poznać. Troszkę jak było z Tedem Bundym i kobietami, które się w nim zakochiwały. To dla mnie to jest taka postać. W ogóle Vicious i Vengeful, no to są książki V. Schwab, więc ja ich tutaj jakby w ten ranking nie muszę wkładać, bo wszyscy wiedzą, że dla mnie V. Schwab jest moją miłością życia. Więc tak, Wiktorowi należy się po prostu kategoria mojej ukochanej postaci. Zastanawiam się, czy Wy widzicie, jak te książki układam. Nie wiem, jak jest ułożona kamera, ale widzicie, że nie chce mi się ich po prostu odkładać. Kolejna kategoria to książka, która uczyniła mnie szczęśliwą. I ja tutaj daję Współlokatorów. Współlokatorów również ma moja mama, bo moja mama bardzo chciała to przeczytać i też jej się to bardzo podobało. To jest taka książka, której po prostu raz na jakiś czas człowiekowi się bardzo chce. To jest troszeczkę jak z Bridget Jones u mnie. Ja po prostu mam okresy w życiu, w którym chciałabym przeczytać coś, co nie będzie ode mnie dużo wymagało. To sprawi, że ja się na pewno uśmiechnę, bo będzie troszeczkę infantylne, troszeczkę głupiutkie. I Współlokatorzy też są jak najbardziej taką książką. Współlokatorzy jest to książka, która jest naprawdę świetnie napisana, są fajnie wykreowani bohaterowie. I znowu kolejny raz Wam to powiem, jeżeli autor decyduje się na mniej bohaterów i robi to tak jak autorka Współlokatorów, to to naprawdę wychodzi na lepsze niż jakby miała kreować milion bohaterów i robić z tego nie wiadomo jaką historię. Więc Współlokatorzy będą książką, która naprawdę mnie uszczęśliwiła, bo jej potrzebowałam w moim życiu. Dalej mamy książkę, przy której płakałaś i ja się nie będę rozgadywała na temat tej książki, bo nie chcę po prostu. Będzie to Biała Chryzantema, która porusza temat jakby porwania, życia w domu publicznym, jakby gwałcenia młodych dziewczyn w trakcie wojny w Azji. To jest książka, o której ja Wam nie będę więcej mówiła, dlatego że po prostu w momencie, kiedy ja o niej myślę, już mi się robi przykro. Więc jest to książka, która ma coś w sobie. Najpiękniejsza kupiona lub otrzymana książka i dla mnie będzie to oczywiście angielskie wydanie, bo jak żeby inaczej, czyli The Binding autorstwa Bridget Collins. Generalnie jest to naprawdę przepięknie wydana książka. Ja jakby oczywiście The Conjuring of Light i A Darker Shade of Magic oczywiście też są piękne, ale The Binding, no po prostu jest przepiękna. Ona przyszła do mnie niedawno, ja jeszcze nie zdążyłam zacząć, ale wiem, że podobno środek jest równie cudowny jak wygląd zewnętrzny. Mamy Ex Libris, Tył jest też taki, znaczy tył sklejka. No po prostu książka jest przepięknie wydana i wydaje mi się, że to jest jedna z takich piękniejszych książek na mojej półce, chociaż w tym roku dużo ładnych książek kupowałam, bo tak samo mówiłam też o The Beauty of the Wolf, które też jest przepiękne, też Wam pokażę. No też jest bardzo ładną książką, ale tutaj gorzej z wnętrzem, więc nie będziemy jej promowali. I już ostatnia kategoria, czyli jaką książkę musisz przeczytać do końca tego roku. I dla mnie będzie to Szklany klosz od Sylwii Plath, bo ja Sylwii Plath nigdy nie czytałam i zaczynam od tej książki, która jest jednak najpopularniejsza. Zobaczymy, czy ze względu na to, że to jest ostatnia książka Sylwii Plath, czy dlatego, że środek jest dobry. Mam to wydanie, takie nowe wydanie z marginesów. Ma duże literki, więc wydaje mi się, że szybko pójdzie. Zobaczymy, czy będzie tak dobre, jak ludzie mówią. A poza tym fajnie by było przeczytać coś więcej niż ciągle jakiś young adult czy książki fantastyczne. Chociaż ja się nie czuję źle z tym, że takie książki czytam, a mam wrażenie, że niektórzy mi to w komentarzach zarzucają. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. To takie krótkie podsumowanie. Mam nadzieję, że jakoś bardzo Wam dźwięk jeszcze nie przeszkadzał i jeszcze tego nie ogarnęłam. I możecie mi napisać w komentarzach, jakie były Wasze ulubione książki, jakie książki dopasowalibyście do tych kategorii. Bardzo Wam dziękuję, że oglądaliście. Cześć!